To była dramatyczna sytuacja. Mogę przypuszczać, że nie tylko dla nas, ale także dla wszystkich przyszłych rodziców.
We looked at the news and tried to find out as much information about what's.
Obejrzeliśmy wiadomości i staraliśmy się dowiedzieć jak najwięcej o tym, co się dzieje. Przyjechaliśmy tutaj już w czasie wojny, aby odebrać nasze dziecko i po prostu zobaczyć ten mały cud.
To jest coś, co inspiruje i powinno inspirować innych.
Ja, warum sind wir in die Ukraine gekommen?
Dlaczego przyjechaliśmy na Ukrainę? Mimo sytuacji wojennej. Podpisaliśmy umowę na macierzyństwo zastępcze w lutym 2022 roku, dosłownie na kilka dni przed wybuchem wojny. Pamiętam, kiedy dowiedzieliśmy się, że Ukraina została zaatakowana. Oczywiście zadawaliśmy sobie pytania, czy wszystko będzie dobrze, czy nasz program w ogóle ruszy, czy może BioTexCom zaprzestanie działalności. Tego wszystkiego oczywiście nie wiedzieliśmy. To była dramatyczna sytuacja. I mogę przypuszczać, że nie tylko dla nas, ale także dla wszystkich przyszłych rodziców, dla wszystkich pracowników i dla kliniki tutaj również nie było łatwo. Na początku nikt nie wiedział, co się stanie, ale umowa była podpisana i zapewniono nas, że wszystkie umowy będą bez wątpienia realizowane. Wtedy po prostu czekaliśmy, aż w pewnym momencie poinformowano nas, że nasza surogatka jest w ciąży. I wtedy oczywiście nie mieliśmy już wątpliwości, że będziemy dążyć do końca i przyjedziemy tutaj, aby odebrać nasze dziecko. Niezależnie od tego, czy będzie wojna, czy nie. I zobaczyliśmy, że wszystko idzie dobrze. BioTexCom jest najlepiej poinformowany o obecnej sytuacji i może udzielić pacjentom dobrych rad, jak się zachować. Jak powiedział Manuel, na tę klinikę można w pełni polegać. To była właściwa decyzja.
We looked at the news.
Oglądaliśmy wiadomości i staraliśmy się dowiedzieć jak najwięcej o tym, co się dzieje. Kijów znajduje się w strefie bezpiecznej, ma najlepszą obronę przeciwlotniczą i po prostu obserwując, co się działo w Kijowie, zrozumieliśmy, że to bezpieczne miasto. Powinniście byli zobaczyć wyraz mojej twarzy, kiedy powiedziałem to mieszkańcom Nowego Jorku, którzy wyrażali swoje zaniepokojenie w tej kwestii. Powiedziałem, że więcej ludzi ginie w nowojorskim metrze, spadając na tory, niż w Kijowie podczas ataków.
En un tratamiento normal uno viene dos veces.
W normalnym trybie leczenia trzeba przyjechać dwa razy. Raz, aby zostawić próbki, a drugi, aby odebrać dziecko, jeśli wszystko pójdzie pomyślnie. Połowę programu przeszliśmy bez wojny, więc podróż odbyliśmy już podczas wojny, aby odebrać dziecko i zobaczyć ten mały cud. I w rzeczywistości wszystko inne już nie ma znaczenia.
On est ici Depuis bientôt un mois, on se sent pas en danger.
Jesteśmy tutaj dopiero od miesiąca, nie czujemy żadnego zagrożenia. Na Ukrainie faktycznie trwa konflikt z Rosją, ale nic nam nie grozi. Chciałam tylko powiedzieć, że szczerze mówiąc, nie myśleliśmy, że program przebiegnie tak szybko. Przyjechaliśmy w lipcu zeszłego roku, surogatka zaszła w ciążę w październiku i, szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę rezultat, nie warto się wahać, działajcie.
Many interesting people that I've had a chance to meet.
Miałam szczęście poznać wielu interesujących ludzi, którzy, podobnie jak ja, zdecydowali się na ten krok, mimo wojny. W BioTexCom jesteście w pełni bezpieczni, ponieważ schrony kliniki i kompleksu mieszkalnego są wyposażone we wszystko, co niezbędne, od wody po jedzenie. Dlatego, gdy rozlega się syrena, zawsze można udać się do schronu, przeczekać tam, rozmawiając z innymi ludźmi, aż alarm zostanie odwołany. Jest specjalna aplikacja na telefon, która o tym informuje. Wszystkim polecam ją pobrać na telefon, aby wiedzieć, kiedy trzeba zejść do piwnicy, aby uniknąć potencjalnego zagrożenia w postaci nalotów ze wschodu. Trzymając się podstawowych zasad, będziecie bezpieczni i wszystko będzie w porządku.
A nossa percepção é que tudo está tranquilo.
Cóż, podczas gdy czekaliśmy na narodziny Kairi, dużo spacerowaliśmy po mieście. Wydaje nam się, że wszystko jest spokojne. Oczywiście poinstruowano nas, jak postępować w przypadku syren, a BioTexCom pokazał nam schron, do którego możemy zejść w razie potrzeby, ale nie było takiej sytuacji. Spacerowaliśmy po centrum miasta, poszliśmy na koncert, do teatru, zrobiliśmy zakupy, jedliśmy w restauracjach. Nie wygląda to na kraj w stanie wojny. Wszystko jest takie, jak było ostatnim razem.
Kiev is a beautiful city.
Kijów to piękne miasto. Czytaliśmy o nim, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy z głębi jego piękna, historii i, co najważniejsze, że mieszkają tu wspaniali ludzie, którzy zawsze byli uprzejmi wobec nas na ulicach, pomagali nam w restauracjach, bo, pozwólcie, że powiemy wam prawdę, nasz ukraiński nie jest najlepszy, żeby dobrze się porozumieć, a zawsze otrzymywaliśmy pomoc. W tym pięknym mieście nie znajdziecie żadnych oznak wojny, a tak naprawdę, to nas zaskoczyło, bo dzisiaj Ukraina jest w stanie wojny, ale Kijów, podobnie jak ludzie tutaj, są po prostu niesamowici.
I would definitely recommend this clinic and
Zdecydowanie poleciłabym tę klinikę w czasie wojny. Powodem, dla którego to mówię, jest fakt, że obsługa jest na bardzo wysokim poziomie. Witają cię na dworcu, zabierają do kompleksu mieszkalnego, czujesz opiekę z każdej strony. W czasie wojny jest to odczuwane zupełnie inaczej niż w czasie pokoju. To, co naprawdę mnie zaskoczyło, to fakt, że klinice udało się utrzymać swoje wyjątkowe standardy obsługi w tak trudnym czasie.
To coś, co inspiruje i powinno inspirować innych przedsiębiorców. Niezwykła obsługa w takich czasach.
Also ich kann nur an die Menschen appellieren, die jetzt momentan
Mogę zaapelować do osób, które teraz boją się przyjechać na Ukrainę. Możecie to zrobić. Szanujcie warunki wjazdu, zachowujcie się odpowiednio, przestrzegajcie obowiązujących przepisów i nic wam się nie stanie. My osobiście przyjechaliśmy tutaj samochodem, staliśmy na granicy i zostaliśmy bardzo dokładnie skontrolowani, ale to jest ich kultura, w której panuje stan wojenny i trzeba to szanować. Na miejscu nie ma się czego bać, po prostu postępuj zgodnie z instrukcjami podczas alarmu powietrznego, znajdź schronienie. Nie taki diabeł straszny, jak go malują w tym przypadku. Dlatego mogę wam polecić, jeśli chcecie podjąć ten krok, po prostu zróbcie to, nie bójcie się.
Yo recomiendo al 100% esto.
W 100% polecam podjęcie tej decyzji. Tak, to była trudna droga i dla wielu ludzi również, ale dla mnie to była najlepsza opcja. Obecnie ten kraj znajduje się w bardzo trudnej sytuacji, a kiedy przyjechaliśmy tutaj, staraliśmy się dbać o siebie, schodzić do schronu w razie potrzeby, ale tam, gdzie się znajdujemy, jesteśmy pod opieką. Dlatego jesteśmy naprawdę szczęśliwi tutaj, nawet w tej sytuacji.
We are from London. We were a little bit.
Jesteśmy z Londynu. Obawialiśmy się, ale tylko dlatego, że będąc za granicą, nie wiedzieliśmy, jaka jest tutaj rzeczywista sytuacja. Oglądaliśmy wiadomości i wszystko wydawało się bezpieczne w Kijowie. Martwiliśmy się aż do momentu, gdy tutaj przyjechaliśmy. Wiecie, byliśmy szczerze zdziwieni, widząc, że życie ludzi tutaj toczy się absolutnie normalnie. Mieszkamy w pięknej i bezpiecznej okolicy, poznaliśmy wiele wspaniałych osób z innych krajów. Poznaliśmy również mieszkańców, z którymi się spotykamy, chodzimy do kawiarni i restauracji. Bardzo nam się podoba Kijów.
O meu conselho é, se realmente o casal sentir que quer muito,
Moja rada dla wszystkich. Jeśli naprawdę czujecie, że bardzo chcecie mieć dziecko, że nadszedł czas i nie chcecie, żeby wasz pociąg odjechał, przyjedźcie bez wahania, szukajcie informacji. Jeśli macie pytania, skontaktujcie się z menadżerem lub lekarzami, zawsze znajdzie się ktoś, kto może zmniejszyć wasze obawy. Posiadanie dziecka to wyjątkowe doświadczenie, niesamowita podróż, która zdarza się tylko raz. Niepłodne pary przechodzą przez wiele cierpień i niepowodzeń, ale na końcu zdajemy sobie sprawę, że było warto. I to naprawdę jest tego warte. Przeżyłem wiele emocji w swoim życiu, ale posiadanie dziecka jest najsilniejszą i najjaśniejszą z nich.